Myślę, że to nie jest moda, tylko moda w ogóle na aktywność jakąkolwiek, na aktywność, która jakby wywodzi się od rodziców, od dorosłych. Ja jestem zawsze tego zdania, że jak pokażemy coś dziecku, ono nas naśladuje. Jak pokażemy mu komputer, on siądzie przed komputerem. Jak damy mu telefon, siądzie przed telefonem. Jak pokażemy mu, że się fajnie spędza czas biegając, dziecko biega. I tak wychowuję swoje dzieci. W tym roku w sumie na podwórkach pobiegało z nami ponad 200 dzieci, więc frekwencja jest o wiele lepsza niż w zeszłym roku. Ponieważ mamy wsparcie z gminy, więc byliśmy w tym roku tak, w Pierkunowie, w Bystrym, byliśmy też w Spytkowie. Ponieważ tak jak Państwo widzicie, frekwencja jest, radość jest, a cóż więcej nam potrzeba, jak po prostu nie roześmiane, dobrze bawiące się dzieciaki. Frekwencja biła w tym roku na podwórkach. My nie byliśmy przygotowani fizycznie i głosowo na taką ilość dzieci na podwórkach, więc tak, przypuszczaliśmy, że będzie. Byliśmy przygotowani na 200 osób. W przyszłym roku, tak jak w tym roku, ruszymy z biegami dziecięcymi gdzieś w okolicach czerwca, lipca. Zawsze się ogłaszamy na Facebooku albo przez stronę Mosiro, myślę, że też w przyszłości przez stronę GCK. Więc najpierw wchodzimy na podwórka, jest to gdzieś około 3 tygodni, jesteśmy na 8 podwórkach albo i więcej. I potem koniec sierpnia, najprawdopodobniej ostatnia sobota wakacji, finał.